Siemanko, piątkowy poranku.
Siemanko.
Siemanko, nowy vlog z cyklu Życie Vlog.
Do celu mamy dokładnie siedemnaście kilometrów, czyli około dwadzieścia minut jazdy. Właśnie tak.
Dokładnie tyle dzieli nas od miejsca, do którego chcemy Was zabrać, drodzy widzowie. Tym miejscem jest dość popularne wśród fotografów oraz filmowców osiedle. To osiedle to jest osiedle... Kręcisz?
No. Jo, weź to zobacz. Nikisz jest zajebisty. Ja się stąd odsunę trochę.
Wykracza poza nasz
Nie.
Popatrz do góry, nie? Ale kopci. Czyli według, według tego, co tu pisze, to te kominy mają jakieś sto dwadzieścia metrów, ja?
Mhm.
Tylko że ten komin, on kopci. One są czynne. Nie?
Mhm. Właśnie tak to wygląda. Jest, zresztą widać po nim, patrz, on jest taki żółty faktycznie cały, choćby był oblany czymś. Nie?
No.
Patrz, jak dymi.
Ło, czyli lipa. Nie będziemy na niego włazić. Akurat teraz nie kopci.
Kopci.
No, to aż tak. Takie miejsce.
Spoko jest. Ino że kopci.
Dobra będzie, nie?
No, będzie.
Tutaj były filmy kręcone, jest napisane w śląskich filmach Kazimierza Kutza. Perła w koronie i sól ziemi czarnej.
Filmy tu kręcili?
Ja, że najbardziej klimatyczna ulica to jest właśnie ta. Fajne są miejscówy takie.
No. Przypomina trochę chropaczów faktycznie. Strażni, strażnik osiedla. Tu jest pięknie. Mieszkańcy tego osiedla w ogóle nie muszą opuszczać tego osiedla, żeby żyć. Nie wiem, jak wygląda tu sprawa z dostępem do yerby, ale tak, poza tym to tu jest prawie wszystko. Są kominy, jest kościół, jest wieża ciśnień, jest kawiarnia, jest salon fryzjerski, supermarket, przystanek autobusowy. Podejrzewam, że w Kokotkach mają ciepło woda, jak się podłączą boiler i tak dalej. Szkoła. Ogólnie wszystko, żeby żyć i mieć się dobrze.
Kurwa, ktoś ci pożałował, chłopie.
<coughs> Kurde, dawno, że <coughs> kawy nie pił. <coughs> No, także jest dobra kawa. Nie no, ona jest dobra, tylko się zaś wygłupią, bo normalnie umia pić. Ale chciał tak siorbać, żeby było śmiesznie i prawie że się popluł, że jest dobra kawa, podwójne espresso. Także wszystko fajnie, pięknie, tylko że ja się ciągle łudził, że te kominy nie będą kopcić i że... No właśnie, one kopcą. One kopcą, leci z nich dym.
Generują dym.
I tym samym nie nadają się za bardzo na, na to, żeby na nie włazić, na sama góra i balansować tam na krawędzi. Znaczy, można by to zrobić i to byłoby jeszcze bardziej szalone i hardkorowe, ale ja podziękuję jeszcze nie za wytrwanie do końca, bo, bo teraz to my wracamy na Chropoców, a dokładnie to do Nory, która jest zlokalizowana w jednym właśnie familoku na Chropocowie. I właśnie jadymy do Nory, żeby, żeby, bo chciałbym coś powiedzieć. I powiem to właśnie w Norze. Także kierunek Nora. Chciałbym powiedzieć o mojej nowej desce i podziękować za ta deska ekipie TrickBoard Polska. Ostatnio właśnie siedzę w Norze, robię montaż i nagle właśnie wjeżdża do Nory ta paczka.
Deskorolki wjechały.
Deskorolki. A to jest...
Albo przynajmniej jakieś deski.
Dla B N T od TrickBoard Polska. Pozdro.
Deska?
Jest fajna koszulka.
Dywan jest pod...
Jak papa.
Wygląda fajnie.
Hopie. Jak grafika na gripie kozacko. Etua.
Chwila. Wlepy.
A co się na tym robi generalnie?
No chyba triki. Siema B N T, tu ekipa Let's Board, TrickBoard z Poznania. Wszyscy oglądamy twoje vlogi i mega szanujemy twoją zajawkę. Sami śmigamy na dużych wysokościach, tyle że na deskach i nartach. Zauważyliśmy z ekipą, że ostatnio ćwiczysz stanie na jednej ręce. Chcemy pomóc w treningu i wysyłamy dla ciebie jeden z naszych trickboardów. Czym jest TrickBoard? To nowatorskie narzędzie do treningu dla osób w każdym wieku. Pozwala na rozwój zdolności motorycznych, równowagi i koordynacji ciała, gwarantując przy tym dobrą zabawę. Podnosi także czucie mięśni i refleks. Nasz produkt to świetne uzupełnienie treningu dla każdej dyscypliny sportu. Chcemy zobaczyć, jak stajesz na rękach na naszym trickboardzie.
Na kominie najlepiej.
No idzie łatwo buta teraz zarobić. No.
A, da się, kurwa!
Proszę, jak Marcin stoi na rękach.
Wszystko.
Wszystko się da. No i co, rozpracowany trickboard.
Pa, jeszcze tu pompeczka poszła, elegancko.
Pompki.
Będziecie ze mną na komin włazić teraz.
Ja. I będziemy takie odpierdzielać. Dobra.
Dobra, to jeszcze na jednej.
Proszę.
Dawaj.
Dziękuję za doczytanie do końca i pozdro.
No, no, nara.
Dzięki. Super prezent. To był dobry prezent. Podobał mi się ta deska. Ten prezent jest jak najbardziej trafiony. Ja lubię wszystkie rzeczy, które właśnie przyczyniają się do rozwoju mojej równowagi oraz do rozwoju moich, e, mięśni głębokich. Dziękuję raz jeszcze. No i to jest właśnie to, co żech chciał powiedzieć, że właśnie przyjechała ta deska i teraz mam taką deskę. Mam też taką książkę. Ostatnio mnie odwiedziła ekipa z Krakowa.
Żebyś dzielnie służył misji.
I w twojej dzielnicy się chyba przyda.
Przywieźli mi nowy miecz i przyjechali poszczelać. No musisz właśnie... W sumie sam nie wiem, wiesz? Wszyscy mi piszą, że nie umiesz strzelać.
Tak ba... No, do, dobrze. O!
<laughs>
<laughs>
A to już tak szybko było?
Dobrze, że nikt z nas tam nie stał.
Tak.
A to tak szybko?
No i to jest w ogóle najsłabsza moc tego łuku, nie?
Jako kobieta.
To już było.
Typowa kobieta.
Gandalf, próbuj.
Strzelanie z łuku jest fajne. Syropia.
Gdy nie trzeba było
O!
A mówili,
technikami obsługiwać.
A mówiłeś, uważaj na słoik.
uwaga na słoik.
Na początku jak mi to wręczyli, to ja myślał, że to jest jakieś, jakieś złote myśli czy coś takiego, bo tu są podpisy różne i tak dalej. A później patrzę, że to jest jakaś książka. No to żech pomyślał, że no kupili jakąś książkę i przywieźli mi ta książka. A tu się okazuje, że to jest książka, którą oni sami wydali. To jest książka o różnych akcjach na wysokości. Właśnie od tej ekipy z Krakowa. Muszę ją przeczytać i to koniecznie. W sumie to już wszystko. Tyle, że chciał powiedzieć, tyle, że chciał pokazać. Teraz pozostało mi tylko podziękować za wytrwanie do końca i pozdrowić. Pozdro!